Oto Panerai PAM00176, czyli zegarek, który na papierze nie ma żadnego sensu, a mimo to bardzo mi się podoba. Panerai to marka, którą nigdy nie darzyłem jakąś specjalną sympatią, a mógłbym wręcz powiedzieć, że to jedna z tych nielicznych, której przez długie lata zwyczajnie nie lubiłem. Wiecie, ja zawsze starałem się nie być tą osobą, która ocenia zegarki po logo na tarczy, ale zegarki Panerai wszystkie są na tyle specyficzne, że trudno ich nie wrzucić do jednego wora. Kilka lat temu niejako na odtrutkę kupiłem sobie nurka Submersible 42 mm w takim fikuśnym zestawieniu kolorystycznym. No, nie był to jakoś specjalnie udany zakup, a już na pewno nie poprawił mojego podejścia do samej marki i wręcz trochę mi ulżyło, gdy go w końcu sprzedałem. Niemniej ten design jakoś utkwił mi w głowie i zwyczajnie w świecie za nim trochę tęskniłem. Dlatego już od dłuższego czasu szukałem tego właściwego dla mnie Paneraia. Niestety wszystkie te, które wydawały mi się dobrym wyborem, później okazywały się być zegarkami o rozmiarze 44 mm. Co przy moim nadgarstku 16,5 cm no nie brzmi jak dobry pomysł. No ale troszkę się w tej ocenie pomyliłem, ale po kolei. Oto powody, dla których ten zegarek nie ma sensu. Przede wszystkim kosztuje około 25 tysięcy złotych na rynku wtórnym. Na wtórnym, ponieważ nie jest już produkowany i możemy kupić go wyłącznie z drugiej ręki. 25 tysięcy złotych. Za to otrzymujemy tytanową kopertę z jednolitym matowym wykończeniem, które nawet trudno nazwać szczotkowanym, ponieważ ten wzór tego szczotkowania jest tak niewyraźny, że to wygląda bardziej jak takie proste, matowe wykończenie. Dwie wskazówki, nic więcej. Nie ma daty, nie ma nawet sekundnika. Mechaniczny werk Unitas 6497. Jeśli nie słyszeliście nigdy o tym mechanizmie, jest to konstrukcja do zegarków kieszonkowych, którą możecie kupić na AliExpress albo znaleźć w zegarkach za kilkaset złotych. Wisienką na torcie są wymiary, które, no powiedzmy sobie szczerze, w żadnym innym zegarku by zwyczajnie nie przeszły.
Z drugiej strony, jeśli lubicie ten bądź co bądź unikalny design, to PAM176 dostarcza go w swojej najczystszej postaci. Też dzięki temu, że ma wyłącznie dwie wskazówki. A cały ten matowy look, matowy, ponieważ matowa jest tarcza, matowa są wskazówki, matowa jest koperta. To wszystko podkreśla jeszcze ten jego militarny charakter. Mechanizm, który owszem ma dość plebejskie pochodzenie, jest wykończony bardzo ładnie. A to, że był projektowany pod zegary kieszonkowe, sprawia, że wypełnia on tą wielką kopertę. Wypełnia ją po brzegi. Ponadto nakręcanie go to sama przyjemność. Została też wydłużona rezerwa mocy z 42 do 56 godzin przy jednoczesnym podniesieniu mu częstotliwości z tych standardowych 18 tysięcy uderzeń na godzinę do 21 tysięcy. Całość prezentuje się naprawdę bardzo dobrze i mnie naprawdę trudno odbierać zastosowanie tego mechanizmu jako minus tego zegarka. Ja właściwie zastrzeżenia mam tylko do paska. Gdybym wszedł do salonu i chciał przymierzyć ten zegarek na tym pasku, to nawet do głowy by mi nie przyszło, że ja mógłbym to coś nosić. Na tym pasku to faktycznie trzeba mieć nadgarstek 20 cm albo większy, żeby noszenie go było komfortowe. U mnie on idzie całkowicie prosto w dół. W ogóle nie zawija się wokół nadgarstka. Ja nie znoszę takiego efektu. Na szczęście po zmianie paska wszystko nabrało sensu i ten zegarek nosi się w porządku. A co do wymiarów, to jest on opisywany jako 44 mm, ale ten wymiar niewiele mówi, bo nie jest to klasyczny okrągły kształt. Bezel, czyli jedyny okrągły element tego zegarka, ma 42,5 mm. Koperta po przekątnej to prawie 50 mm, natomiast okolice tych 44 otrzymamy wyłącznie mierząc od 12 do 6 godziny lub od godziny 9 do 3, ale bez koronki. Do tego lug to lug wynoszące 53 mm i grubość 14,5 mm. Niemniej ten zegarek ma swoją wielkość wpisaną w DNA marki, wpisaną w DNA tego designu, bo niektóre zegarki po prostu powinny być duże, tak jak właśnie zegarki Panerai, tak jak Big Piloty od IWC, tak jak Navitimery czy Avengery od Breitlinga. Rozmiar to nie tylko cyferki, rozmiar to też element designu, element tego języka, jakim projektant przemawia do nas, do odbiorców.
I w tym wypadku ten rozmiar jest całkowicie uzasadniony. Mój nadgarstek ma szerokość 57 mm, co wyznacza mi, ile zegarek może mieć maksymalnie lug to lug, żeby mi nie wystawał poza obrys. Ten tutaj mieści się ledwo, ale się mieści. Oczywiście koperta z tytanu wiele tutaj ułatwia. Zegarek mimo swojego rozmiaru nie jest jakoś przytłaczająco ciężki. Na koniec wspomnę jeszcze o lumie, która jest tutaj wybitnie dobra. Jest to jeden ze znaków rozpoznawczych Panerai, czyli tak zwana tarcza typu sandwich, gdzie zamiast indeksów mamy wycięcia, a pod nimi substancję luminescencyjną. W praktyce spełnia to swoją funkcję wręcz wzorowo. Takie zegarki jak ten Panerai przypominają mi tylko, czemu ja w ogóle wpadłem w to hobby tak głęboko. Bo bądźmy szczerzy, jeżeli wszyscy kierowalibyśmy się tylko i wyłącznie rozsądkiem, to każdy kupowałby to samo. Jakieś G-Shocki czy Apple Watche do odmierzania czasu i Rolexy pod inwestycje. Więc ja cieszę się, że takie dziwadła jak Panerai istnieją. Noszenie go daje mi jakąś taką dziwną, trudno wytłumaczalną satysfakcję i ja naprawdę rozważam dodanie go do mojej kolekcji na stałe. Dodanie, ponieważ ten konkretny egzemplarz nie jest mój. Pożyczyłem go od mojego kolegi Karola z Chroneo.pl, któremu serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał i do zobaczenia następnym razem.